W latach 70. XX wieku do rolników na terenie regionu ostrołęckiego docierali doradcy rolni z Poświętnego koło Płońska. Z dniem 1 lipca 1976 roku rozpoczął działalność Wojewódzki Ośrodek Postępu Rolniczego w Susku z tymczasową siedzibą w Lubiejewie. Jego bazą stały się zasoby tutejszego gospodarstwa pomocniczego Zespołu Szkół Rolniczych. W pierwszych miesiącach istnienia WOPR pracowało w wąskim gronie 9 specjalistów rejonowych i 12 pracowników w gospodarstwie rolnym. Obsługę księgowo-administracyjną prowadziły dwie osoby. W połowie 1979 roku zatrudniono już 81 osób, a 5 lat później 371 osób. W 1984 roku ośrodek przejął PGR z dużym areałem i liczną załogą. W tym roku WOPR został przeniesiony do Brzeźna. Ośrodek przejął działającą tu do niedawna załogę PGR, budynki, zakład produkcyjny i grunty o powierzchni 840 hektarów. Na siedzibę wybrano pobliską gminę Goworowo.
Rozpoczęłam pracę w Ośrodku Doradztwa Rolniczego w 1988 roku. Ośrodek Doradztwa Rolniczego mieścił się w Brzeźnie, to jest też było dawne województwo ostrołęckie. Zostałam skierowana do pracy na terenie gminy Przasnysz i tam pracowałam jako doradca rolniczy. Miałam pod opieką rolników, którzy znajdowali się, gospodarowali na swoich gospodarstwach w gminie Przasnysz. Żeśmy się zajmowali produkcją roślinną, produkcją zwierzęcą i również organizacją pracy w gospodarstwie, czyli tak zwaną ekonomiką, ekonomika gospodarstw rolnych.
Z początkiem lat 90. rozpoczęły się wyjazdy studyjne do Niemiec, które były poświęcone zasadom funkcjonowania rolnictwa w realiach wolnego rynku. 1 stycznia 1991 roku zarządzeniem wojewody ostrołęckiego utworzono Ośrodek Doradztwa Rolniczego z siedzibą w Ostrołęce. Wtedy korzystano ze skromnych pomieszczeń w baraku przy ulicy Piłsudskiego.
W latach 90. otrzymywaliśmy od dyrekcji za pośrednictwem kierowniczki różne gadżety dla rolnictwa, między innymi na przykład nawozy, czy środki ochrony roślin, czy nasiona zbóż, czy kukurydzy. Ja między innymi również otrzymałam baterię do pastucha i tą baterię zawiozłam do rolnika na terenie gminy Przasnysz i sądziłam, że rolnik będzie zdezorientowany, że nie będzie chciał ją przyjąć, a ja włożyłam tą baterię do niebieskiego malucha, pojechałam tym maluchem do gospodarstwa. No i rolnik był bardzo zadowolony, zachwycony, ponieważ w tym okresie, w latach 90. trudno było o jakiekolwiek Jakiekolwiek wyposażenie do gospodarstwa, więc był bardzo ucieszony, że otrzymał tą baterię. Ja również, że sprawiłam tą radość temu rolnikowi. Zajmowaliśmy się demonstracje, żeśmy organizowali, pokazy dla rolników, pokazy na przykład, to już były takie na polach typowe, większa ilość rolników wtedy była zorganizowana, żeby coś pokazać, coś, jakąś nowość pokazać, co wtedy no, można było w tym gospodarstwie, w tych gospodarstwach można było pokazać. Więc na przykład jakieś orki, jakieś siewy na przykład kukurydzy.
W 1993 roku przeniesiono siedzibę do dwupiętrowego budynku przy ulicy Targowej 4 i tu obecnie znajduje się siedziba oddziału Ostrołęka. Wtedy działało 5 zespołów rejonowych, a każdy z nich odpowiadał za kilka lub kilkanaście gmin na swoim terenie. Z początkiem 1999 roku dotąd samodzielny ośrodek stał się jednym z oddziałów Wojewódzkiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Warszawie. Kolejna zmiana, początek 2005 roku, dotyczyła oddziału ostrołęckiego. Wiązała się z przekształceniem WODR w Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Warszawie. W 1992 roku w ramach programu polsko-amerykańskiego doradcy z USA zaproponowali nowe spojrzenie na prowadzenie gospodarstw rolniczych. Uczyli naszych doradców analizy ekonomicznej gospodarstw rolnych z wykorzystaniem programów komputerowych. W tym czasie pojawiła się agroturystyka jako nowy kierunek wykorzystania potencjału gospodarstwa. W 1994 roku pojawiły się pierwsze kredyty preferencyjne o bardzo korzystnym oprocentowaniu na cele rolnicze. Dało to potężny impuls do rozwoju produkcji rolniczej na naszym terenie. Doradcy opracowali biznesplany gospodarstw rolnych, a rolnicy inwestowali w nowe technologie i rozwój produkcji. Dodatkowo w tym czasie ośrodek organizował wyjazdy szkoleniowe dla rolników do krajów zachodnich w celu zaprezentowania gospodarstw rolniczych w Europie. Rolnicy bardzo pozytywnie oceniali taką formę szkoleń. Sprowadzano duże ilości zwierząt hodowlanych, a to wymusiło wprowadzenie do uprawy kukurydzy jako wydajnej paszy dla zwierząt. Obecnie produkcja mleka jest wiodącym kierunkiem na tym terenie. Od 2005 roku po wejściu do Unii Europejskiej polscy rolnicy mogli korzystać z różnych programów, m.in. Program Rozwoju Obszarów Wiejskich, kompleksowe usługi doradcze oraz ekoschematy.
Nowym wyzwaniem, przed jakim stanęliśmy w tym roku, no to pojawiły się ekoschematy, tak? Czyli to jest nowy rodzaj płatności bezpośrednich. I oprócz tego, że one mają korzystny wpływ dla środowiska, klimatu czy dobrostanu zwierząt, no to mają też zapewnić lepsze dochody dla rolników. No i tutaj, tak jak wspomniałem, to wyzwanie było zarówno dla rolników ogromne, ale też i dla doradców, tak, bo generalnie było bardzo dużo przepisów, to się ciągle zmienia.
Więc staraliśmy się jak najlepiej pomagać tym ludziom, tak? Czy to przez doradztwo indywidualne, ale też przez różnego rodzaju szkolenia, zarówno online szkolenia, czy stacjonarne.
Nasz oddział pokrywa obszar dawnego województwa ostrołęckiego. Pracujemy w 5 powiatach. Jest powiat ostrołęcki, makowski, wyszkowski, ostrowski i przasnyski. Głównie są to zatrudnieni doradcy, ale też w oddziale w Ostrołęce pracują specjaliści, którzy wspierają naszych doradców w terenie. Nasze zadania statutowe są bardzo, bardzo różne. Wbrew pozorom nie tylko doradzamy, nie tylko pomagamy rolnikom bezpośrednio, natomiast mamy zapisane w statucie też działalność o wiele szerszą. Między innymi wspieranie zdrowej produkcji i promocja zdrowej żywności, między innymi też jest zdrowego stylu życia, promocja dawnej kultury, twórców ludowych, rzemieślników, wspieranie agroturystów. Naprawdę ten spektrum naszego działania jest bardzo, bardzo szerokie. Na naszym terenie z racji klasy gleb, które tutaj są bardzo kiepskie, słabe, występuje głównie w uprawach kukurydza i trawa. Dzięki nowym technologiom uprawy kukurydzy roślina ta trafiła dość powszechnie na rynek naszego oddziału. Głównie powiat ostrołęcki dzięki możliwości uzyskania dobrej jakości paszy w dużych ilościach rozwinął bardzo zdecydowanie mleczarstwo. Jesteśmy liderem w kraju, jeśli chodzi o produkcję mleka. Doradzanie to nie wszystko. Nasi doradcy pracują z mieszkańcami w wielu bardzo różnych aspektach. Współpraca dotyczy promocji, organizacji wspólnych imprez. Taką naszą kluczową imprezą to są Kurpiowskie Targi Rolnicze we wrześniu, ale też w tym roku mieliśmy dodatkowo jeszcze dwie imprezy plenerowe, gdzie jesteśmy zapraszani do współorganizacji z innymi podmiotami. Na tych imprezach głównie promujemy właśnie rzemieślników, rękodzielników, zdrową żywność, aktywny sposób życia. Zapraszamy zespoły ludowe kurpiowskie, ale nie tylko, koła gospodyń. Jest przygotowane smaczne dania, produkty, gdzie mieszkańcy czy zaproszeni goście mogą zdegustować. Jedną z form działalności naszego oddziału doradców rolniczych jest też organizowanie pokazów i warsztatów. Takim przykładem dzisiaj jest między innymi zorganizowane warsztaty związane z przygotowaniem wyrobów bożonarodzeniowych. Zaproszeni goście, rolnicy i nasi pracownicy wspólnie Przygotowują ciasto i będą piekły pierniki bożonarodzeniowe. Wkrótce, jeszcze w grudniu, organizujemy wernisaż prac powystawowych pod tytułem Odpoczywaj na wsi. Zawsze warto promować właśnie pozostawanie na wsi, warto pokazać to piękno, walory naszych środowisk rodzinnych, naturalnych. Nie wszyscy muszą jechać za granicę, nie wszyscy muszą jechać do miasta. Można fajnie wypocząć na wsi.